Taką, aby być i grać w Lechu Poznań. Natomiast tak się nie stało też z powodu Legii, gdzie tam troszeczkę mnie zastraszano, że i tak będę grał w Legii, jeśli nie pójdę do nich, tylko pójdę do Lecha, no bo wtedy były zupełnie inne czasy. Legia, Śląsk, Wrocław mogli sprowadzać piłkarzy po prostu do wojska i to za darmo, chociaż to za darmo to tak w cudzysłowie. Wtedy zawodnik kończył niby kontrakt, ale i tak należał w dalszym ciągu do danego klubu. No i tak się stało, że no już praktycznie żona wybierała mieszkanie w Poznaniu, ja już tam jakieś pieniądze dostałem z Lecha Poznań, samochód i tak dalej. Tam było wszystko praktycznie załatwione, natomiast no później wyszła taka sytuacja, a ja po prostu wtedy jako piłkarz no dałem słowo Lechowi i nie mogłem tego zmienić i na pewno bym poszedł do Lecha Poznań. Natomiast wystąpiła taka sytuacja, gdzie no Legia powiedziała, że i tak u nich będę. No nie mogłem ruszyć się poza klub górniczy, który reklamował od wojska, bo jednak gdybym poszedł do Lecha, to wiem, że za miesiąc byłbym w Legii Warszawa. Bo takie czasy były tam, tak to wszystko funkcjonowało, nie ma co teraz na ten temat za wiele dyskutować, bo wszystko